Witam Państwa bardzo serdecznie w moim kolejnym felietonie. Jednocześnie przepraszam, że w tamtym tygodniu felieton się nie ukazał. Byłem dobrym tatusiem i pojechałem z dzieciątkiem na rekolekcję do Kalwarii Zebrzydowskiej na trzy dni. Czasami trzeba się wyciszyć. Gorąco polecam. A dzisiaj już wracamy do tego, co się dzieje w kraju. A mianowicie będziemy mieli kilka takich punktów. Pierwszym z nich będzie utrata dotacji przez pana Petru, e, oczywiście marsz K O D, no i e, pielęgniarki. Zacznijmy jednak od końca, zacznijmy od pielęgniarek. Otóż e, protesty w służbie zdrowia to właściwie są wykorzystywane przez wiele partii politycznych e, i właściwie tylko są instrumentem. Muszę z przykrością to twierdzić, <clears throat> dlatego że opozycja teraz też pod ten strajk próbuje się podpiąć, ale niestety kiedy sama rządziła, nic dosłownie nie zrobiła w tym kierunku, żeby było lepiej. A wiem, co mówię, ponieważ leżałem w tamtym roku w szpitalu jeszcze za rządów obecnej opozycji totalnej. I muszę powiedzieć, że w szpitalu bardzo wielu rzeczy brakowało, na przykład pasków diabetycznych, które bez dopłaty kosztują czterdzieści pięć złotych, a z dopłatą kosztują jakieś pięć do dziesięciu złotych. Brakowało wielu innych rzeczy, wenflonów, no a przede wszystkim brakowało pielęgniarek, no i oczywiście lekarzy też. W związku z czym myślę, że protest akurat jest trochę skierowany w tą niewłaściwą stronę, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość, kiedy rządzi, to jeszcze nie zdążyło wielu naprawić rzeczy, a powiem szczerze, przy służbie zdrowia jest co naprawiać, ale bardzo dobrze, że panie pielęgniarki sygnalizują swój problem, ponieważ no, to jest problem bardzo nabrzmiały i bardzo, bardzo ważny. Nie chodzi tylko o zarobki, one po prostu nie mają czym leczyć i proszę mi uwierzyć, kiedy leżałem przez miesiąc czasu w Radomiu w szpitalu, boleśnie się o tym przekonałem, kiedy po prostu no, chciały, ale nie mogły, bo nie było czym. No tak jak już powiedziałem, nie było wenflonów, nie było pasków diabetycznych. No, wyobrażacie sobie taką sytuację, że przychodzi pielęgniarka zawstydzona i pyta się pacjenta, czy on ma może ze sobą paski e, diabetyczne, ponieważ do pomiaru cukru, ponieważ w szpitalu ich nie ma. No wiecie, po prostu ja byłem zaskoczony. Po pierwsze, dowiedziałem się dopiero wtedy, że mam jakiś problem z cukrem, ale e, zaskoczony byłem, że takich rzeczy w szpitalu nie ma. A pamiętacie, jak pani Kopacz obraziła się na mnie, kiedy na jednej z konferencji prasowych powiedziałem, że w szpitalu w Kielcach nie było gipsu?
Straszna obraza wtedy była. O, jaka obraza, nie, no i jest niemiło, pan jest niemiły i tak dalej. I tak. No a teraz, proszę bardzo, jest protest i wszyscy, cała opozycja łącznie z panią premier się pod to podpina. To ja mam pytanie, gdzie wyście byli wtedy, kiedy trzeba było coś zrobić? No, jeździliście tramwajami, pociągami i zaglądaliście ludziom do miski, co jedzą i czym smakuje? Trzeba było wtedy nie jeździć, tylko przyjechać sobie do szpitala do Radomia i dowiedzieć się na przykład, że te paski diabetyczne, które normalnie kosztują czterdzieści pięć złotych, dla szpitala mają cenę ponad siedemdziesiąt złotych. Gdyby pani premier Kopacz i jej e, współpracownicy wiedzieli o tym, ewentualnie zadali sobie trud zrobienia coś z tym, to na pewno sytuacja dzisiaj byłaby inna. Ale to nie jest tylko wina pani premier Kopacz. To jest także wina rządów postkomunistycznych i Leszka Millera. Pamiętacie Państwo lata dziewięćdziesiąte, kiedy pielęgniarki, obecne już emerytki, związane z Sojuszem Lewicy Demokratycznej, strasznie protestowały, żeby coś zrobić ze szkołami pielęgniarskimi, bo ich jest za dużo. No się w tym momencie bały, w tamtym momencie się bały o swoją pracę, rzecz jasna. One myślały, że będą wiecznie młode i fantastyczne i w ogóle. I chodziło im o pracę. I wtedy niezłe zarobki, bo dzisiaj są słabe. Ale efekt jest taki, że jak one zablokowały, te stare komunistki, jak zablokowały po prostu drogę do kariery tym młodym dziewczynom, to część odeszła z zawodu, część wyjechała na zachód, a ta część, która została tutaj i jakoś im się udało przebić, teraz pracuje za cztery. Dlaczego? Dlatego, że na przykład chociażby już wspomniany szpital w Radomiu e, ma jedną pielęgniarkę oddziałową na dwa oddziały. No, proszę Państwa, to jest nie do pomyślenia. Kiedyś, pamiętacie, to było, że jedna pielęgniarka oddziałowa plus zastępczyni na jeden oddział, tak? I jeszcze cały sztab pielęgniarek do pomocy, a dzisiaj tak nie ma. Naprawdę proszę mi uwierzyć, ja mówię to z własnego doświadczenia, że dzisiaj tak nie ma. I one walczą nie z rządem PiSu, tylko walczą o dobro pacjenta. Przypominają obecnemu rządowi, co trzeba zrobić. Ja myślę, że rząd wie i pewnie to w przyszłości niedalekiej zrobi, ale one przypominają, że trzeba coś zrobić. Tak jak rząd Platformy Obywatelskiej stchórzył i nie zrobił tej ważnej reformy, bo się bało o słupki. No i teraz mamy taki efekt. No proszę Państwa, albo trzeba zmienić zarządzanie w N F Z-cie na jakiegoś gospodarza, który choćby przez miesiąc, może dwa, może pół roku liznął działalności gospodarczej, który wie, na czym polega biznes i wie, że służba zdrowia to jest biznes, i będzie potrafił tym zarządzać, co to znaczy zarządzać? To nie znaczy, że y, rozdawać pieniądze na prawo i lewo, tylko zrobi prawidłową kontrolę w szpitalach, sprawdzi, jakie mają wydatki, ile co kosztuje, pójdzie do apteki i zobaczy, że paski kosztują w aptece czterdzieści pięć, a szpital płaci siedemdziesiąt. I wtedy powie, o nie, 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 panie prezesie, tak nie będzie. Pan się dogada z tym, z tamtym heniem, gieniem, czy tam z kolegą, od kogo pan bierze i to ma być jeszcze taniej niż w, niż w aptece, ponieważ pan bierze więcej sztuk. Tak? To już jest biznes. On już po prostu, to byłoby takie myślenie biznesowe, że jak więcej sztuk, to automatycznie taniej, nie? A tu jest więcej sztuk i drożej. Czyli w ogóle po prostu bezsensowne myślenie. Więc taki człowiek postawiony na czele N F Z-u spowodowałby oszczędności. Oczywiście musi być to człowiek uczciwy. I przede wszystkim musi towarzystwo zarządzające, podkreślam, służbą zdrowia wziąć za przysłowiową mordę. Bo jeżeli tego nie zrobi, to nic nie będzie. No, jeżeli tego nie zrobi, to jest ostatnia deska ratunku, bo następny próg równa się prywatyzacja ubezpieczeń społecznych i zdrowotnych ty, tym samym. Więc wybór jest prosty. Albo to, albo poprawa tego, co jest, o ile w ogóle coś da się poprawić, no albo prywatyzacja ubezpieczeń zdrowotnych. Co chcecie. Natomiast panie pielęgniarki jak najbardziej słusznie przypominają, że one mają swoje prawa i walcząc o swoje prawa, walczą także o pacjentów. No ale zostawmy pielęgniarki. Jest jeszcze towarzysz Petru.
Które bardziej efektywnie będą w stanie uzbroić polską armię, będzie mniej tym administracji i mniej, że tak powiem, kręcenia filiżanką bez, w szklance bez cukru.
A towarzysz Petru po prostu jest zawiedziony. Słuchajcie, facet tak popierał ten sąd administracyjny i Sąd Najwyższy i wszystkie sądy, jakie tylko można było poprzeć, oczywiście na czele z panem towarzyszem magistrem Rzeplińskim, tak? Czy tam profesorem w tej chwili, nie wiem. W każdym razie tak popierał, jak to mówi Wałęsa, Obamy ręcamy. No i proszę bardzo, a Sąd Najwyższy zrobił mu kuku i powiedział, że kolego, źle się rozliczyłeś yy, z kampanii, nie wiadomo na co ty wydałeś, jakieś tu dziwne paragrafy, jakieś coś, jakieś tamtoś, prawda? No i nie akceptujemy twojego rozliczenia kampanii, a nasza decyzja jest ostateczna. No to zrobili chłopa w konia, <laughs> w rubikonia, przepraszam. <laughs> Rozumiecie? No bo w tym momencie yy, facet, cała jego strategia popierania tych różnych osób, no legła w gruzach, tak?
A więc tak, nie dość, że chłop nie ma żadnego pomysłu na to, co w Polsce zmienić, no bo to, co on przekazał jako program, to powiedzmy sobie szczerze, jest zestaw pobożnych życzeń i, i to naprawdę bardzo pobożnych, bo nierealnych. Natomiast, no powiem szczerze, że jak dla mnie, to ta partia jeszcze nic kompletnie nie zrobiła. Jest już rok czasu. PiS przepchnął masę ustaw, można się czepiać lepszych, gorszych, średnich, ale przepchnął. Kukiz się z nimi wykłócił, raz dobrze, raz źle, prawda, ale też coś tam zadziałał. Platforma to przeszkadza jak zawsze, natomiast Nowoczesna, no cóż, poza Teatrem Pornolskim, jego już dzięki Bogu byłym dyrektorem, e, tudzież panią poseł Scheuring-Wielgus, która szukała marszałka, który rzeczywiście siedział sobie na, na fotelu marszałkowskim i tylko z politowaniem patrzył na tą kobietę. E, to zresztą byliśmy tego świadkami. E, pani Lubnauer, która ciągle coś tam mówi, ale właściwie nic z tego nie wynika. Nic ten klub parlamentarny na dobrą sprawę nie przedstawił. Ja nie wiem, może, może znacie jakąś ustawę, jak znacie, to napiszcie w przypisach, ale ja po prostu w komentarzach, ale ja tej, żadnej takiej ustawy nie znam. Jak na liberałów, a oni się przedstawiają jako liberałowie, no to powinni, przynajmniej ja bym tak zrobił, przedstawić ustawę o natychmiastowym likwidacji zusu, natychmiastowej likwidacji N F Z-u. To są liberałowie, to oni po prostu powinni za to, za tym aż po prostu piszczeć, nie? Nic takiego. Trybunał, kody, jakieś inne rzeczy i koniec, i, i cześć, i więcej, oni więcej nie potrafią nic powiedzieć. Ja kiedyś oglądałem taki program w jednej z mainstreamowych stacji z panią Scheuring-Wielgus. Naprawdę ten dziennikarz bardzo się starał, żeby ona coś sensownego powiedziała i ta kobieta naprawdę nie potrafiła. On właśnie zadał jej takie pytanie proste. Jaki macie program? Co konkretnie chcecie zrobić? Co już konkretnie zrobiliście? No i ta kobieta, a my mamy program, bo a my mamy program. No ale co konkretnie zrobiliście? Nie wyszła z tego pytania. Także, proszę Państwa, patrząc na dzisiejszą opozycję, ja uważam, i nie ma w tym cienia przesady, ani cienia wyniosłości. Naprawdę uważam, że PiS nie ma w tym momencie, może kiedyś będzie miał, ale w tym momencie nie ma z kim przegrać. I to nie dlatego, że PiS jest taki absolutnie beznadziejny, po prostu super, super, super genialny, bo wśród nich są ludzie, każdy widzi, że różne rzeczy się dzieją, oni na to reagują i chwała Bogu, że jak się coś, prawda, nie udało, no to trzeba gościa zmienić, jak źle działa i tyle.
I tego nie zamiatają pod dywan, za to im się chwali. No ale opozycja niczym się nie wykazała, poza tym, że Trybunał donieśli do e, <laughs> Brukseli po raz kolejny, prawda? Bruksela po raz kolejny wypowiedziała słowami, nie wiem, chyba czterdziestu pięciu posłów czy sześćdziesięciu, już nie pamiętam w tej chwili, jak to było. Pan profesor Legutko z ramienia Prawa i Sprawiedliwości zniszczył ich wszystkich po kolei, prawda? Więc w tym momencie, rozumiecie, taka jest opozycja w Polsce. I co, oni chcą wygrać? A szczerze mówiąc, jak donosiciele i Volksdeutsche e, chcą wygrać w kraju, ja mówię, nie ma na to zgody. Jak donosiciele i Volksdeutsche chcą w kraju wygrać, nie ma na to zgody. Dlaczego? No bo dlatego, że mnie ta sytuacja się kojarzy z Targowicą. Tyle. Po prostu uważam, że w tym momencie opozycja zamiast działać własnymi siłami, po prostu sięga do obcych mocarstw, a to jest naganne z punktu widzenia moralnego i oczywiście z punktu widzenia prawnego także. Ja, ja myślę, że już powoli reasumując, myślę, że jeszcze długa droga przed rządem polskim do tego, żeby znormalizować naszą sytuację. Długa droga także przed służbą zdrowia, żeby do zdrowia doszło. No i myślę, że jeszcze dłuższa droga opozycji do tego, żeby ona była normalna, to znaczy konstruktywna. To znaczy, żeby, prawda, była sensowną i żeby wypominała rządowi jego prawdziwe porażki i błędy, a nie jakieś tam wyimaginowane i jeszcze donosiła na, do obcych. No i oczywiście na końcu jestem, powiem szczerze, zszokowany, że do tego pączka platformoniano-obywatelskiego, który się nazywa jakiś Europejscy Demokraci, dołączył kto? Profesor Niesiołowski. Gość, który dawał się kroić i za Bronisława Komorowskiego, i za Donalda Tuska, i za każdego człowieka z Platformy Obywatelskiej. Ta muszka teraz platformiana odfrunęła do innej, do innych muszek, europejskich muszek. Więc proszę Państwa, jeżeli już towarzysz Niesiołowski pryska z tego okrętu, to znaczy, że ten tonie. I naprawdę uwierzcie mi, być może niedługo będzie zupełnie nowa sytuacja po stronie opozycyjnej. No i oczywiście na koniec zdrowia sobie i Państwu życzę, a w szczególności naszej chorej służbie zdrowia. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.